No to witam w kolejnym odcinku, zagrajmy w FarCry. To jest nasza podejrzana koleżanka. I idziemy do tej tutaj, do tego czegoś. Można by tu nawet samochodem wjechać, ale jakoś postanowiłem ten samochód już utopić i przejść się z buta, gdyż tak, nie wiem czemu. Dobra. Także trochę mnie nie było, ale już jestem. On miał jakieś badziewie. Dobra, to trzeba będzie uważać. Kurczę. To ona mnie obstrzelała, kurczę. Wiesz co? Wiesz co? Byś się wstydziła. Dobra. Teraz ty dostaniesz od panów, którzy tu przyjdą, a przyjdzie ich tu trochę. To jest piękny karabin, cudowny. Aha. <laughs> Jak jest? Fajnie. Dostaje się. Myślałeś, że to nie boli, kurczę, że mi tak w plecy strzelasz? Bezmyślnie. Ty głupia ty. Ups. Wow, yeah. Dobra, pamiętajcie, że armia to jest sprawa dla facetów. Sorry tutaj za ten mój wstrętny szowinizm. Wstrętny szowinizm, obrzydliwy. Żygać mi się chce, jak o tym myślę. Tak, ale nie będę tutaj, kurczę, wymyślał, że jestem jakiś super nowoczesny i tak, kobiety w armii to jest wspaniała rzecz. No pewnie niektórzy żołnierze, myślę, żeby nie narzekali z pewnych względów, ale sorry. Dzień dobry. Nie, wychodzimy stąd. Dobra, jakie my tu mamy w ogóle bronie? Takie. Takie sobie przeładujemy od razu. I takie. Czy mam to, to, to i to. Dobra, może być.
We should be near the terminal now. They usually keep secure control points on the upper floors.
Co ty nie powiesz? Także pamiętajcie, Tomb Raider is a lie. Także ten także. <laughs> Niestety. Niestety. Także przepraszam wszystkie panie, że tak powiedziałem, ale to nie dlatego, że was nie lubię, że uważam, że jesteście gorsze, tylko uważam, że po prostu wojna jest wojna i ogólnie armia i wszystko, co tu się dzieje, jest zbyt obrzydliwą rzeczą, żeby się kobiety tym miały zajmować.
Come over here. I think I found something.
I'm hacking into the system now.
Po prostu.
Hurry up. I don't know how long we'll be safe here.
Almost got it. There. Done. Now follow me.
Tak. Kobiety zasadniczo powinny być od przekazywania życia, bronienia życia, a nie od zabijania. Od zabijania i od mokrej roboty są wstrętni faceci. Widzieliście kiedyś kobietę, która by w kanałach, powiedzmy, była hydraulikiem? Nie. Więc dlaczego, kurczę?
Follow me, Jack.
Dlaczego nie? <laughs> Chyba nie dlatego, że im ktoś broni. Może masz w kolano. Kurczę, kobito, bądź przydatna chociaż raz do czegokolwiek.
Surprise, Jack. I got the security code for this door. Open sesame.
No dzięki. No do tego to rzeczywiście się przydałaś, muszę powiedzieć. Nie przepychaj mnie, kiedy prowadzę ogień. No. Taki kawał wam teraz opowiem a propos hydraulika, przypomniało mi się. Kurczę, no wiecie co, wolałbym sam. No idź, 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 strzelaj tam, strzelaj. Oła, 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 oła.
Damn it, they're good.
No tak, nieźle wyszkoleni po prostu, kurczę. Speaking English very well. Dobra, idziemy dalej. Kawał właśnie, bo ja jestem mordercą wątków, pamiętacie, nie? Wejdę tu, zobaczę, co tu jest. O, ty już tu wylazłaś? No bo ona jest hakerem, no tak. Ona jest tą mądrą, a ja jestem ten, kurde, człowiek mięsień. Ona jest człowiek mózg, a ja jestem człowiek mięsień. Dobra, kawał, bo kurczę, znowu zamorduję wątek. Mianowicie kawał, nie mam celu jeszcze na mapie. Dobra, poczekam, aż ona skończy tam w Mario Bros. Czy tam coś. Kawał, no dawaj ten kawał, mano, co to ma być? Uwaga, kawał. Siedzi hydraulik w kanale, popachy w szambie i coś tam naprawia.
Here's the drill. After I find out how to open the gate, we need to get inside and locate the nuke.
A na górze nad kanałem stoi
Don't remind me.
That's not all. I need you to enter their headquarters and find the arming device.
młody praktykant i podaje mu klucze. I hydraulik mówi: Jasiu, ucz się, ucz, bo jak się nie będziesz uczył, to będziesz całe życie klucze podawał.
There's no time, so we need to split up, and you need to stop bitching. Got it?
<laughs> Chyba bym się wolał nie uczyć w takim wypadku. Wolałbym podawać klucze.
Dobra, mogę już iść, mam cel. Tak dobrze mieć cel w życiu i iść w celu. W celu jakimś do celu. Mission planning.
Damn, it's locked.
Don't worry. That's what I'm here for.
Don't worry, that's what I'm here. Dobra. Gdzieś tu łażą. Mam nadzieję, że mi nie wylezą z...
All the files have been checked and sorted, right? We know which ones go where? Sure thing.
Dla odmiany wpadniemy z tym.
I backed them all up in a mainframe.
Did you see something? Now I'll get you! I'm gonna open a can of whoop ass on you!
Masz. Nie wiem, czy to zadziałało. Mhm. Dobra, całkiem. Całkiem bym powiedział, może być nawet. Po co ja tu przyszedłem? Jakaś przyjemna cela ze sraczem jakimś. Jakby to hydraulicy powiedzieli, kulturka, sranie w porcelanie. O, kamizelka. Jakiś hydrauliczny żart mnie się dzisiaj trzyma, co? Jakoś tak. Pewnie od tej mokrej roboty wszystko. A tędy.
You see that?
Uhuhu. Czy jeszcze ktoś coś? Dobra, opuszczone magazyny. Kwatermistrz. Nie wiem, co to miało znaczyć. Quartermaster. Yes. Nie, ty freeze. Dzięki za freeze. Nie wiem, gdzie ja mam iść.
Is that someone there? Mine now!
Jak dziecko we mgle. Karta, żółta karta. Pamiętam odcinek, jak szukałem karty i nie mogłem znaleźć, a była tuż pod moim nosem. I pizza jeszcze z mikrofali. I flipchart, tak. Jakiś menadżer tu się wymądrzał. Na pewno nie lubię wymądrzających się menadżerów. Tam gdzieś musimy iść. Podążać w stronę migającego punkta. Punktu? Punkta?
Dobra, leziemy tu.
Did you see something? You, in the shirt!
Kurczę, nie chciał zejść.
I'm gonna rip you apart!
Tak? To chodź. Kurde, chyba nie ten granat, co chciałem.
You're dead, buddy!
<laughs> Ale im nawkładałem, a i tak, kurczę, efekt mizerny. Kurde. Kurde, już są mocno opancerzeni ci goście. Ale to nic. Troszkę ich z tego pancerza ostrugamy. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Oczywiście zawsze jak mam możliwość, to idę górą, dlatego idę górą. Wolę się wywyższać nad innych i z lotu ptaka podziwiać wszystko. Nie wiem, co to jest, chyba to miałem znaleźć.
I've got the arming device. What now?
Get your butt back to the security building. On the double. I'm almost done here.
Dobra. Dobra. Dobra.
You, in the shirt!
Zebrałem.
You got nothing on me!
Poważnie? A co powiesz o tym? Dobra, gdzieś tu się <laughs> Gdzieś tu się przełączało, kurczę, jaki... Z? X? Ten karabin chyba ma tylko jedną opcję strzału. Dobra, zabieram to. Zabieram twój sweter pancerny i idę stąd. Nikt mnie nie widzi, nikt mnie nie widzi. Jestem niewidzialny, niewykrywalny dla radarów. Idę. Idę. Jestem coraz bliżej celu. Nawet biegnę, to bo to jest kamizelka i karabinczyk. Nie wiem, czy to ona tu jest. Dobra, mam twoje coś, nie wiem, co to jest.
Follow me, Jack.
Follow me, Jack.
Where are we going?
You'll see.
Wedle życzenia.
Dobrze, do następnego save'a dojdziemy i chyba na dzisiaj starczy.
Hang on. This lock is still activated.
Coś mi się zdaje. Poważnie.
That's it.
Jesteś naprawdę...
This is the outpost, Jack. The nuke is in here somewhere. You go first.
Tak, jak coś to zawsze you go first. O, no, na szczęście pamiętam, jak się leży. Nie wiem, co masz na plecach. Nic, nic strasznego. Masz kolczyk w ucho. Będziesz mógł sobie wsadzić teraz. Dobra. I to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was do następnych i w ogóle zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, gdyż
We've got company.
już niedługo pojawi się coś specjalnego, coś, czego jeszcze nie było. Na pewno na moim kanale, a nawet powiem szczerze na YouTubie ciężko będzie znaleźć coś podobnego. Znaczy podobnego to może i się znajdzie. Natomiast
Over there!
nie dokładnie tego samego. Proszę bardzo.
Careful, Jack.
No co, weź, weź, weź kobito. Idź, idź, nie wiem gdzie, na zakupy. Gdzie kobiety chodzą? Do H&M-u chodzą, tak. Niech idzie na zakupy do H&M-u. Dobra. Tymczasem pozdrawiam Was, trzymajcie się i do następnego czegoś, odcinka czy czegokolwiek. No, na razie, cześć.